No cześć, cześć, słuchajcie, no koalicja chętnych i podróż naszego premiera. I szkoda tego chłopa, naprawdę mi go szkoda. Słuchajcie, no tak, no mi się go szkoda zrobiło, oni go do innego wagonu wsadzili. Ci tutaj siedzą, dobrze się bawią, rozumiecie? Marko coś chowa, zobaczcie ten filmik.
Yeah. So it will be a little bit of a drink.
No coś chowa, ja nie wiem, albo miał pinuły, albo wąsa może jakiegoś, rozumiecie? No tak, no, a może ten nasz też premier, słuchajcie, no różne są podejrzenia teraz, ja mam różne podejrzenia w głowie, a może nasz premier jest na jakimś odwyku i on nie mógł w tym uczestniczyć, czy oni tam łykali i brali, rozumiecie? Dopiero później dołączył, jak oni już wszystko wybrali i wyłykali. <laughs> Rozumiecie, no ja nie wiem, ja mam różne podejrzenia. Później zobaczcie tutaj spacer tam. Pokazywali coś palcem i w ogóle oni w temacie zadowoleni, uśmiechnięci, chociaż miny lekko przerażone, no bo to Kijów, nie, wiadomo, strefa wojny. A nasz premier, rozumiecie, oni zadowoleni, a nasz premier taki bardziej przerażony był, taki on sobie jakby bardziej zdawał z tego sprawę, że tu jest niebezpiecznie, a oni tam nie, widzicie, no bo może te właśnie rzeczy wszystkie z tego wagonu, co ten Marką chował, właśnie działały wtedy. <laughs> No nie wiadomo, tego nie wiemy, słuchajcie. Oczywiście szczyt cały w ogóle się udał, bo tam chce z nimi Putin rozmawiać i w ogóle, no to jest bardzo fajne, słuchajcie. Ale mnie też zaciekawił ten telefon do Trumpa później, jak oni siedzieli wszyscy i zadzwonili do Trumpa, słuchajcie. To mnie bardzo zaciekawiło, bo nie ma nigdzie tych rozmów, jak to wyglądało, nie? Że co, czy nasz premier w ogóle rozmawiał z Trumpem? Czy Trump w ogóle rozmawiał z naszym premierem? To mnie ciekawi, słuchajcie, tak. No już takie to jest bardziej ciekawe niż te traktowanie naszego premiera, jak... Powinienem to mówić? Nie powinienem, bo to głowa państwa też jakaś z jakiegoś tam, no, jak piątego u was, nie? No tak, to nie było fajne. No, albo mówię, albo był głębszy temat po prostu. Polać się? Nie, ja nie. <laughs> Nie mogę, chcecie wszystkiego mówić, bo mi film zablokują, no. Ja dzisiaj nie mogę. A, <laughs> rozumiecie? No odwagę nawet jednego. No nie, no ze mną się nie napie... <laughs> No to było tak w Polsce. No ale tam jest inaczej, więc po prostu nasz premier odmówił grzecznie. Poszedł do innego wagonu, bo on w innym wagonie spał w ogóle pewnie, no. No tam po prostu, albo też jak ta podróż, nie wiadomo, ci się tutaj niby wygłupiają, ale musieli tam się nafukać, żeby mieć jakąś odwagę, nie? A nasz premier, widzicie, paznokcie podgryzane, rozczochrany cały, nie wiem, czy ten lakier nie trzyma mu do włosów. Przecież to powinien być ktoś, kto z lakierem za nim chodzi, żeby ta grzywka <laughs> coś tam mu to nie uciekało. To też jest straszne, słuchaj. To jest nasz premier! To jest...
To reprezentuje nas, no. To jest ja, a bo byś się tak ogolił jak ja, to by nie było problemu, a tak to same problemy, no. Ja nie wiem, dobra, słuchajcie, bardzo fajnie, że ja jestem za tym, żeby w końcu ten rozejm był, bo to poważne sprawy są i tam ludzie giną niepotrzebnie. Tutaj akurat z tego nie ma żartów, ale potraktowanie naszego premiera w ten sposób mówi mi, że powinniśmy się chyba bać, bo ja nie wiem, czy oni coś powiedzą na temat, nie wiem, co oni nie powiedzą, to my mamy chyba robić, to tak wygląda, nie? Nasz premier chyba powie, no dobra, jak już tak powiedzieliście, to ja to zrobię, no. To jest przerażające, ma przecież jakieś, nie wiem, wysłanie wojsk czy coś takiego, mam nadzieję, że nie wchodzi w grę. Chociaż, no nie wiem, słuchajcie, no jesteśmy w NATO, więc różnie może być, bo to zaraz nam wmówią, że to nie nasz premier, tylko NATO tak zadecydował. Nie, to są różne rzeczy, można, słuchajcie, i tak nie dojdziemy prawdy nigdy. Jeżeli miałoby tak być i miałoby tak, nie daj Boże, się zdarzyć, no. Także to jest przerażające. No dobra, słuchajcie, dzisiaj <laughs> miała być niespodzianka, konkurs, ale ja to muszę przełożyć na jutro, słuchajcie. Bardzo was przepraszam, ale naprawdę jutro ta niespodzianka, konkurs będzie. Słuchajcie, obiecuję wam. No, bo się nie przygotowałem, szczerze wam powiedziawszy, bo był szalony dzień w ogóle, no. Trzymajcie się, do jutra.